Wspiera nas OptiFinance, specjaliści od leasingów, kredytów i ubezpieczeń, Zabezpiecz Auto, skuteczne zabezpieczenia antykradzieżowe oraz Fanfaro, producent specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, rolniczych i przemysłowych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik, Motodziennik nowości i aktualności, pierwszy we wrześniu, wakacje za nami. Natomiast w sierpniu pojawiło się na naszym kanale, jeżeli ktoś dopiero teraz wrócił z długiej wyprawy, sporo ciekawych materiałów, na przykład w ubiegłym tygodniu test najtańszego elektryka w naszym kraju, Leapmotor T zero trzy. Wczoraj sprawdziliśmy przed zakupem Mercedesa W dwieście dwanaście, natomiast prawdziwym hitem wczorajszego odcinka okazał się Mercedes W dwieście dwadzieścia jeden, czyli stara S-klasa przerobiona na nowego Maybacha. Ja przez moment myślałem, że to na oryginalnych częściach, co byłoby trochę bez sensu, bo są one bardzo drogie. Ale tak się kiedyś przerabiało stare Merce na nowe. Natomiast okazuje się, że niezawodni Chińczycy podrabiają wszystko. Mają w ofercie gotowe zestawy do przeróbki W dwieście dwadzieścia jeden na nowego Maybacha. Wystarczy założyć i pomalować. Zestaw zawierający na dobrą sprawę pół samochodu, przód i tył, z lampami, chromami, zderzakami i tak dalej. Jakość nieznana, homologacji brak, więc teoretycznie bez wujka na stacji diagnostycznej ani te lampy z przodu, ani te z tyłu przeglądu nie dostaną. Jak już znalazłem tego Maybacha, to niestety zacząłem przeglądać dalej i okazuje się, że możemy przerobić prawie że dowolnego Merca na nowszego albo po tuningu w jakiejś renomowanej firmie. Na przykład zwykłą gelendę możemy na Brabusa machnąć, od tak. I szczerze mówiąc, jakiś czas temu wydawało mi się, że jest szansa na to, że chińskie firmy będą nam mogły dostarczać trochę motoryzacyjnej radości i nostalgii, że na przykład zaczną robić jakieś retro pojazdy. Skoro i tak mają nasze homologacje i normy gdzieś, to nowoczesne wcielenie Volvo dwieście czterdzieści albo Toyoty Celiki, albo Citroena dwa C V chętnie bym zobaczył. Albo jakieś roadstery ciekawe, albo gotowe i tanie zestawy do przeróbki starszych aut na elektryczne. Ale to może kiedyś. A skoro o chińskich autach rozmawiamy, to mam pod domem Omodę dziewięć. Będę ją nagrywał we wtorek albo w środę, czyli jutro albo pojutrze, drugiego albo trzeciego września. Jakieś pytania? Pierwsze wrażenia są mieszane. Auto ładnie pachnie skórą, ale ściąga w prawo, a kierownica jest przekrzywiona w lewo i to zdrowo. Zasuwa to nie pięćset trzydzieści siedem koni zasuwa, zresztą w Wielkiej Brytanii to samo auto ma jakimś cudem czterysta czterdzieści dziewięć koni, ale takie dobre trzysta pięćdziesiąt czuć. cztery dziewięć do setki, no i spora masa, dwa tysiące dwieście kilogramów, którą też czuć i to nie na zakrętach, bardziej na wybojach czy na progach zwalniających. Więcej pewnie w przyszłym tygodniu, a skoro o mocnym rodzinnym aucie wspomniałem, to na zdjęciach szpiegowskich jest Audi R S sześć. Kolejna generacja pojawi się w sprzedaży zapewne w przyszłym roku. Auto jest zamaskowane, ale zapewne będzie tak jak zawsze, czyli A sześć na sterydach. Za to nie do końca wiadomo, co będzie pod maską. V osiem Biturbo czy V sześć, bo raczej na bank będzie to hybryda doładowywana z gniazdka, tak jak B M W M pięć, które ma siedemset dwadzieścia siedem koni, więc Audi będzie miało siedemset trzydzieści albo siedemset trzydzieści dwa. Tego auta na targach w Monachium jeszcze nie zobaczymy, a to już za tydzień i prawdopodobnie pojawi się tam mały elektryczny Hyundai, być może Ioniq dwa albo Ioniq trzy. Będzie on trochę większy od Instera, którego kilka miesięcy temu bardzo pozytywnie oceniłem i będzie to elektryczny odpowiednik Bayona, choć z bardzo awangardową, charakterystyczną dla serii Ioniq stylizacją, a do napędu ma posłużyć z grubsza ten sam, co w Kia E V trzy. dwieście koni, napęd na przód i akumulator w okolicach sześćdziesięciu kilowatogodzin. Za to w Chinach premierę miało Volvo X C siedemdziesiąt. Jak kilka razy wspominałem, to mój ostateczny samochód. Jakbym miał mieć jedno auto, to byłoby to takie Volvo. No, może nie to najnowsze, które, cóż za niespodzianka, wyewoluowało w suwa. cztery metry i osiemdziesiąt jeden centymetrów długości, czyli piętnaście centymetrów mniej niż X C dziewięćdziesiąt i prawie piętnaście więcej niż X C sześćdziesiąt, więc luka była, to ją wypełnili. Auto dostępne będzie wyłącznie w wersji hybryda plug-in. Odmiana z napędem na przód ma około trzysta koni i akumulator na sto dziesięć kilometrów na samym prądzie. Ta z napędem na cztery koła ma czterysta pięćdziesiąt koni i prawie dwa razy większy akumulator i zasięg do stu osiemdziesięciu kilometrów i robi setkę w pięć i pół sekundy. Słabszy w osiem. Napęd spalinowy to prawdopodobnie silnik jeden pięć o mocy około sto sześćdziesiąt koni. Czy auto trafi do Europy? Volvo ma taki plan, ale na ten moment nie wiadomo kiedy i czy w podobnej do tej chińskiej konfiguracji oraz ile to będzie kosztowało, bo w Chinach to nie będzie tanie auto. Tańsza odmiana kosztuje w przeliczeniu ponad pięćdziesiąt tysięcy euro. A ile kosztuje w Stanach najtańsze auto elektryczne? U nas siedemdziesiąt pięć tysięcy jest to Leapmotor, a w Stanach trzydzieści tysięcy dolarów jest to Nissan Leaf, który przynajmniej w lepiej wyposażonej wersji jest to prawie dwa tysiące dolarów tańszy od swojego poprzednika. A jeśli tak samo będzie z wersją najtańszą, której jeszcze nie wyceniono, to być może cena ta spadnie w okolice dwudziestu siedmiu tysięcy dolarów. I jestem tego samochodu bardzo ciekawy. Ta japońska motoryzacja, ambitna, charakterystyczna, to w Europie przynajmniej jakieś resztki Mazdy, której sprzedaż bardzo ostatnio spadła. Toyota z hybrydami, no ile można. No i jest Mitsubishi, ale to są przecież wszystko renówki. No i została ewentualnie Honda. Nissan ma co najwyżej Qashqai'a, niezłego, w aktualnie nam panującej generacji. No i X-Traila, świetnego, by nie powiedzieć rewelacyjnego. I nowy Leaf, od którego naprawdę dużo zależy, da nam być może coś innego niż europejskie czy chińskie firmy. Pytanie za ile? I niestety bardziej stawiam na okolice stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu tysięcy za podstawową wersję. Elektryczna Micra zbudowana na Renault pięć raczej nie będzie od niego dużo tańsza, raczej to okolice stu dwudziestu do stu trzydziestu tysięcy będą, więc większego Leafa w podobnej cenie niestety nie dostaniemy. Garść statystyk teraz, dawno nie było. W tym roku od stycznia do końca lipca w Europie najwięcej aut sprzedał Volkswagen – dwa miliony sto osiemnaście tysięcy, o trzy procent więcej niż w roku ubiegłym, w tym osiemset siedemdziesiąt tysięcy Volkswagenów, czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy Skód i obie firmy są na plusie. Audi jest na pięcioprocentowym minusie, Porsche na dziesięcioprocentowym, a zaniedbany Seat na ponad dwudziestoprocentowym. Stellantis sprzedał milion sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące aut, to spory spadek w porównaniu z rokiem ubiegłym, ponad osiem procent. Najwięcej Peugeotów czterysta jedenaście tysięcy i Opli dwieście czterdzieści tysięcy. I w Peugeocie jest kilka procent na plusie, w Oplu dziesięć na minusie. Renault osiemset dwanaście tysięcy na plusie, Kia Hyundai sześćset trzydzieści tysięcy na minusie, ale nie tak dużym jak Toyota, która sprzedała o siedem procent mniej niż w roku ubiegłym. A gdzie jest Tesla? Kilka miesięcy temu w licznych komentarzach fani marki przekonywali, że spadek sprzedaży na naszym kontynencie jest chwilowy, że zaraz to się odbije, że zaraz będzie dobrze. Nie jest dobrze. Tesla sprzedała sto dziewiętnaście tysięcy aut w tym roku, w ubiegłym ponad sto siedemdziesiąt i ma ponad trzydziestoprocentowy spadek. I czuje na plecach oddech chińskiej firmy B Y D, która dostarczyła na naszym kontynencie prawie osiemdziesiąt pięć tysięcy aut. A przybliżając nieco te statystyki i zawężając je do lipca wyłącznie, to w Europie najwięcej aut elektrycznych sprzedał Volkswagen, dwadzieścia dwa tysiące i to jest ogromny osiemdziesięcioprocentowy wzrost w porównaniu z rokiem ubiegłym. Na kolejnych miejscach B M W i Skoda, która sprzedała prawie szesnaście tysięcy elektryków, a Tesla niecałe dziesięć. I w ujęciu lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty do lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty oznacza to trzydziestosiedmioprocentowy spadek. I jeszcze dwie ciekawostki mam dla Państwa dzisiaj. Pierwsza z Mazdy, która z uporem wierzy w rozwój silników spalinowych i chwała jej za to. Zwłaszcza, że być może znalazła sposób na ich rynkową obecność po dwa tysiące trzydziestym piątym roku, kiedy to teoretycznie, bo to się wszystko jeszcze może zmienić, auto będzie mogło mieć taki napęd pod warunkiem, że nie będzie on emitował dwutlenku węgla. I być może rozwiązaniem, na razie odległym, choć to bardziej kwestia lat, a nie dekad, jest silnik sześciosuwowy. Spaliny zamiast trafiać do układu wydechowego byłyby ponownie sprężane i trafiałyby, upraszczam, do katalizatora, w którym oddzielany byłby dwutlenek węgla od wodoru, który to trafiałby z powrotem do komory spalania. A co z tym dwutlenkiem węgla, ktoś spyta? Skoro byłby oddzielony, łatwiej byłoby go zmagazynować i być może przyszłością spalinowej motoryzacji jest obieg zamknięty. Tankujemy paliwo i opróżniamy zbiornik z gazem jednocześnie. I na koniec Fisker. Opowiadałem Państwu o tej dość odważnej firmie nieraz, ale ostatnio nie było okazji, bo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku firma zbankrutowała. A co się stało z licznymi niesprzedanymi samochodami i tymi, które zostały zwrócone? Odkupiła je firma American Lease po mniej więcej szesnaście tysięcy dolarów za sztukę. I teraz je wynajmuje kierowcom Ubera i Wolta w Nowym Jorku, oczywiście po niezbędnych aktualizacjach, które znacznie ułatwiły korzystanie z tych samochodów i wyeliminowały większość problemów. I podobno kierowcy sobie te samochody chwalą. Koszt wynajmu to od dwustu osiemdziesięciu dolarów miesięcznie. I tą sensacyjną wiadomością kończymy dzisiejszy program. Pięknie Państwu dziękuję. W środę zapraszam na test Renault Austral w najnowszej odsłonie. Kłaniam się pięknie. Do zobaczenia. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.